Making of. Douglas Dragonfly. Jest to motocykl firmy, która była totalną legendą przed II wojną światową. Może nie jest to najlepszy model tej firmy, ale na pewno ostatni. Historia marki Douglas sięga roku 1907, kiedy to bracia William i Edward Douglas skonstruowali pierwszy motocykl z silnikiem bokser ułożonym wzdłuż osi motocykla, który generował 2,5 konia mocy. Już w roku 1912 Douglas wygrywa swoje pierwsze zawody motocyklowe w klasie junior, co jest dostrzeżone przez prasę, co jest dostrzeżone przez entuzjastów motocyklizmu oraz, co najważniejsze, rząd Wielkiej Brytanii, który wysyła na front I wojny światowej łącznie 70 tysięcy motocykli Douglas. W roku 1921 kolejny rekord. W klasie 500 cm3 Douglas ustala rekord okrążenia na torze Brooklands. Robi okrążenie z prędkością 100 mil na godzinę, co do dzisiaj jest dużym wyczynem. W roku 23 na wyspie Man w klasie seniorów wygrywa Douglas, w klasie motocykli z wózkiem bocznym wygrywa również Douglas. Sukcesy te zostały tak mocno rozpropagowane i tak mocno wywarły duże, duże wrażenie na środowisku motocyklowym, że Douglas stał się synonimem znakomitej marki, synonimem luksusu, synonimem motocykla nowoczesnego, szybkiego i niezawodnego. Był tak ceniony, że nawet król Jerzy VI zażądał takiego motocykla dla siebie. W czasie II wojny światowej Douglas produkuje silniki napędzające generatory prądu. Po II wojnie światowej z kolei Douglas skupia się na motocyklach serii Mark 3, 4, 5, które nie są już tak nowoczesne, nie są już takie spektakularne jak te motocykle w swoim czasie w latach 20. Firma popada w problemy finansowe, motocykle się nie sprzedają i jako próba ratowania honoru firmy jest wprowadzenie nowego egzemplarza, nowego modelu motocykla, który właśnie jest przed Wami. Jest to Douglas Dragonfly.
Motocykl ten był na wskroś nowatorski i nie był to lift poprzednich wersji, tylko zupełnie nowatorska konstrukcja. Motocykl ten oparto na ramie spawanej rurowej, do której przymocowano nowatorskie przednie zawieszenie na wahaczu pchanym, wyposażone w amortyzatory Girling, bardzo nowoczesne, o dużym skoku. Takie same też amortyzatory były z tyłu, w tylnym zawieszeniu na długim wahaczu. Dwa amortyzatory. Ten cały zestaw powodował, że motocykl był niebywale wygodny w prowadzeniu i o to też chodziło firmie. To miał być główny atut tego motocykla, to, że możemy podróżować długi czas bez nadmiernego zmęczenia.
Pozostawał w razie zwrotki, go nie połamało i w razie kapcia, żeby mu, rozumiesz, nie, no żeby miał siłę go po prostu ogarnąć, no nie?
Debiut motocykla był w roku 1954 w listopadzie na londyńskich targach motoryzacyjnych. Wzbudził Douglas Dragonfly tam spore zainteresowanie, ale spece od marketingu nie potrafili tego przekuć w sukces, nie potrafili natychmiast wprowadzić tych motocykli na rynek, zwlekali dość długo, około roku czasu, a w tym czasie konkurencja nie spała. Firmy BSA czy Triumph produkowały również interesujące motocykle, które zawojowały rynek. Co więcej, Douglas przez swoją nowatorską bryłę był niechętnie przyjmowany przez środowisko konserwatywne, w sumie środowisko brytyjskie, brytyjskich motocyklistów, i to powodowało, że sprzedało się zaledwie 1570 sztuk tego motocykla i ta produkcja została zatrzymana w 1957 roku, kiedy to Douglas przejął licencję do produkcji skuterów firmy Vespa. Parę zdań o motocyklu Douglas Dragonfly. Przede wszystkim nazwa tego motocykla początkowo miała być Dart, ale okazało się, że pod tą nazwą istniał samochód Daimler, który miał silnik V8, więc z nazwy Dart zrezygnowano na konto Dragonfly, czyli Ważka. Motocykl ten wyposażono w silnik czterosuwowy, dwucylindrowy bokser, chłodzony powietrzem o mocy około 18 koni, górnozaworowy silnik OHV. Rozpędzał ten motocykl do prędkości około 70 mil na godzinę. Uważam, że komfortowo się nim jeździ do prędkości 50-60 mil. Jazda tym motocyklem to jest czysta przyjemność przy tych prędkościach. W tym motocyklu prądnicę Lucas zastąpiono nowoczesnym alternatorem firmy Miller, dużo bardziej niezawodnym i wydajnym.
Motocykl posiadał ogromny zbiornik paliwa, który mieścił 5,5 galona, czyli około 20 litrów. Miało to zapewnić długotrwałą jazdę bez potrzeby tankowania. Jako ciekawostkę powiem Wam, że był to największy zbiornik motocyklowy produkowany wtedy i instalowany w motocyklach w Wielkiej Brytanii. Silnik jest zblokowany ze skrzynią czterobiegową poprzez suche sprzęgło samochodowego typu. I uwaga, napędza motocykl nie wałkiem, tak jakbyśmy się mogli tego spodziewać, tylko łańcuchem. W skrzyni biegów jest przekładnia kątowa, tylne koło jest napędzane poprzez łańcuch. Z minusów tego motocykla hamulce. Hamulce już były krytykowane przez kierowców testowych w latach 50., którzy krytykowali zwłaszcza przedni hamulec. Jak się tym motocyklem jeździ? Otóż jeździ się nim bardzo przyjemnie. Motocykl, mimo tego, że prowadzi się trochę jak wieloryb, ponieważ nie dysponuje zbyt spektakularną mocą, co więcej waży około 200 kg, więc nie jest to jakieś mistrzostwo przyspieszenia, ale jak już go rozpędzimy, motocykl pięknie nam płynie, mimo tego dziwnego przedniego zawieszenia wchodzi pięknie w zakręty, pozycja kierowcy jest bardzo przyjemna, można nim robić naprawdę długie trasy, kilkuset kilometrowe i jest wszystko ok, nie czujemy bólu pleców czy tam innych podzespołów. Może parę zdań na temat tego egzemplarza. Ten motocykl nabyłem od przyjaciela, który się nazywa Ted. Jest brytyjskim motocyklistą działającym od lat 60., który restauruje motocykle, jeździ nimi. Niestety jest teraz dość schorowany i nie jest w stanie już samodzielnie prowadzić motocykla i tak się złożyło, że nabyłem kilka egzemplarzy właśnie od niego. Charakterystyczne dla Teda daszki, pokrowce winylowe na cięgna hamulca i sprzęgła, czy też kuferek.
z tyłu czynią widok tego motocykla niepowtarzalnym. No cóż, mam nadzieję, że uda nam się kiedyś spotkać z jakimś innym Dragonflyem na polskich drogach. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego.